Matura dwa tysiące dwudziesty trzeci. Formuła dwa tysiące dwudziesty trzy. Poziom podstawowy. Zadanie numer dwadzieścia jeden. Punkty A, B, C leżą na okręgu o środku w punkcie O. Kąt A C O ma miarę siedemdziesiąt stopni. Zobacz rysunek. Mamy określić miarę kąta ostrego A B C i wskazać poprawną odpowiedź z czterech podanych. Zacznijmy od obserwacji, że odcinki A O i C O mają takie same długości, bo to są promienie naszego okręgu. To oznacza, że trójkąt A C O jest trójkątem równoramiennym. W takim razie kąt przy wierzchołku A musi mieć taką samą miarę jak kąt przy wierzchołku C, czyli siedemdziesiąt stopni. Możemy teraz obliczyć miarę kąta przy wierzchołku O w tym trójkącie. Suma wszystkich kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni, więc miara kąta przy wierzchołku O to jest sto osiemdziesiąt stopni minus dwa razy siedemdziesiąt stopni. Dostajemy więc miarę kąta przy wierzchołku O czterdzieści stopni. Zauważmy teraz, że kąt przy wierzchołku O to tak zwany kąt środkowy. Jego wierzchołek leży w środku okręgu, a ramiona przecinają okrąg w punktach A i C. Na rysunku mamy jeszcze tak zwany kąt wpisany. Ten kąt ma wierzchołek w punkcie B, a ramiona przechodzą też przez punkty A oraz C. W tablicach matematycznych znajdziemy zależność pomiędzy kątem środkowym i kątem wpisanym. Wynika z niej, że kąt wpisany ma miarę dwukrotnie mniejszą od kąta środkowego, jeżeli obydwa te kąty są oparte na tej samej cięciwie okręgu. W takim razie u nas kąt o wierzchołku w punkcie B będzie miał miarę połowy z czterdziestu stopni, czyli dwadzieścia stopni. Pasuje to do odpowiedzi B z treści zadania. Zadanie numer dwadzieścia dwa. Trójkąty prostokątne T jeden i T dwa są podobne. Przyprostokątne trójkąta T jeden mają długości pięć i dwanaście. Przeciwprostokątna T dwa ma długość dwadzieścia sześć. Oblicz pole trójkąta T dwa.
Zacznijmy od rysunku naszych trójkątów. Obydwa są prostokątne, a ponieważ są do siebie podobne, to stosunki długości odpowiednich boków są takie same. W trójkącie T jeden oznaczamy długości przyprostokątnych pięć i dwanaście. W trójkącie T dwa oznaczamy długość przeciwprostokątnej dwadzieścia sześć. Oznaczmy jeszcze długości pozostałych boków literami. Długość przeciwprostokątnej w trójkącie T jeden oznaczmy literą C, a długość dwóch przyprostokątnych w trójkącie T dwa literami A oraz B. Pole powierzchni trójkąta T dwa można obliczyć jako jedna druga A razy B. Odcinek B pełni tutaj rolę wysokości trójkąta, bo jest prostopadły do odcinka A. Obliczmy teraz długość przeciwprostokątnej C w trójkącie T jeden, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Mamy pięć do potęgi drugiej plus dwanaście do potęgi drugiej równe C do potęgi drugiej. Dostajemy stąd C równe pierwiastek z dwadzieścia pięć plus sto czterdzieści cztery, czyli pierwiastek ze sto sześćdziesiąt dziewięć, co jest równe trzynaście. Możemy teraz określić stosunek długości boków naszych podobnych trójkątów, przy czym robimy to dla przeciwprostokątnych. Oznaczmy ten stosunek literą K i mamy wtedy K równe dwadzieścia sześć dzielone przez trzynaście, co jest równe dwa. Wychodzi więc na to, że długości boków trójkąta T dwa są dwukrotnie większe od długości boków trójkąta T jeden. W takim razie długość A to będzie dwanaście razy dwa, czyli dwadzieścia cztery. Długość B to pięć razy dwa, czyli dziesięć. Ostatecznie pole trójkąta T dwa to jedna druga razy dwadzieścia cztery razy dziesięć, co daje sto dwadzieścia. Zadanie numer dwadzieścia trzy. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y dane są proste k oraz l o równaniach y równe dwie trzecie x oraz y równe minus trzy drugie x plus trzynaście. Mamy określić, czy podane proste są do siebie prostopadłe i podać współrzędne punktu, w którym te proste się przecinają. Kwestia prostopadłości jest opisana w tablicach matematycznych dla prostych o równaniach y równe a jeden x plus b jeden i y równe a dwa x plus b dwa. Takie dwie proste są prostopadłe, gdy wynik mnożenia współczynników a jeden i a dwa to minus jeden.
Sprawdźmy, jak to wygląda u nas. Mamy dwie trzecie razy minus trzy drugie. Dwójki i trójki ulegają skróceniu i rzeczywiście dostajemy wynik minus jeden. To oznacza, że proste K oraz L są prostopadłe, czyli prawidłową odpowiedzią do pierwszej części zadania jest odpowiedź A. Teraz kwestia punktu przecięcia linii prostych. Współrzędne punktu przecięcia spełniają równanie jednej i drugiej prostej równocześnie. To oznacza, że jeżeli pod x do obydwu równań prostych podstawimy tę samą wartość, to dostaniemy te same wartości dla y. Możemy w takim razie porównać prawe strony obydwu równań prostych. Dostajemy równanie dwie trzecie x równe minus trzy drugie x plus trzynaście. To jest równanie z jedną niewiadomą x, którą można stąd w prosty sposób obliczyć. Najpierw do obydwu stron dodajemy trzy drugie x. Żeby dodać do siebie ułamki, musimy je sprowadzić do wspólnego mianownika. W pierwszym ułamku licznik i mianownik mnożymy przez dwa, a w drugim przez trzy. Mamy cztery szóste x plus dziewięć szóstych x, co daje razem trzynaście szóstych x. Następnie obydwie strony równania dzielimy przez trzynaście, a potem mnożymy przez sześć. Dostajemy x równy sześć. Wystarczy teraz podstawić tę wartość do dowolnego z dwóch równań prostych. Łatwiej będzie wykorzystać równanie prostej k. dwie trzecie razy sześć daje cztery, czyli druga współrzędna punktu przecięcia to cztery. Ostatecznie współrzędne punktu przecięcia naszych prostych to sześć i cztery, co pasuje do odpowiedzi numer dwa. Zadanie numer dwadzieścia cztery. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dana jest prosta k o równaniu y równe minus jedna trzecia x plus dwa. Mamy określić współczynniki a oraz b prostej równoległej do prostej k, przechodzącej przez punkt P o współrzędnych trzy i pięć i wskazać właściwą odpowiedź spośród czterech podanych. W tablicach matematycznych znajdziemy podpowiedź, że jeżeli mamy dwie proste o równaniach kierunkowych y równe a jeden x plus b jeden i y równe a dwa x plus b dwa, to te proste są równoległe, gdy współczynniki a jeden i a dwa mają tę samą wartość.
W takim razie, jeżeli prosta podana w treści zadania ma współczynnik a równy minus jedna trzecia, to ta druga prosta do niej równoległa też musi mieć współczynnik a równy minus jedna trzecia. Równanie tej nowej prostej możemy teraz zapisać jako y równe minus jedna trzecia x plus b. Żeby obliczyć wartość współczynnika b, wystarczy uwzględnić, że do tej drugiej prostej należy punkt P o podanych współrzędnych. Podstawiamy więc do równania liczbę trzy pod x i liczbę pięć pod y. Dostajemy równanie z jedną niewiadomą, z którego liczymy wartość b. Minus jedna trzecia razy trzy daje minus jeden. Do obydwu stron równania dodajemy jeden i dostajemy współczynnik b równy sześć. Jeżeli porównamy otrzymane wartości współczynników a oraz b z odpowiedziami z treści zadania, to okaże się, że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D.